Pana naszego.
Amen.
Słuchaliśmy tego, czego nas ksiądz Jacek uczył przez te trzy dni. Może trudno od początku całą wielką psychologię zrozumieć, ale mamy nadzieję, że to będzie owocować i że to będzie coś trwałego. No i ojciec Artur stwierdził, że na to, że wobec tego my też spróbujmy dać ojcu Jackowi coś trwałego i taki mamy wspaniały dla niego obraz. Także mamy nadzieję, że ksiądz Jacek też nas będzie dobrze wspominał, nie tylko my jego.
No właśnie, dziękuję Wam za udział w tych rekolekcjach, zarówno Wam tutaj fizycznie obecnym, jak i Wam, którzy słuchaliście i byliście tutaj z nami online, więc słuchajcie Ewangelii, psychologia to jest inna bajka. Ja niestety, ponieważ tym się zajmuję, to trudno, żeby to nie było jakoś obecne w tym, co ja mówię. Zresztą mówię to także dlatego, że tamta perspektywa jest mi bliska, ale najlepszą psychoterapią jest Ewangelia, więc tego się trzymajmy. Jeszcze raz Wam dziękuję za udział i wspólną modlitwę, a wspólnocie tutaj rzeszowskiej Dominikanów w ogóle na i przeorowi, no i całej wspólnocie za zaproszenie mnie tutaj do Was, bo bez tego byśmy się tutaj nie spotkali. No i życzę Wam radosnych i głębokich świąt zmartwychwstałego Chrystusa z perspektywy krzyża.